Chatka pachnąca miętą. Żurawina. Dar natury dla urody i zdrowia. Nie da się ukryć, że powolutku, pomaleńku skrada się do nas zima i czas świąt. Za oknem sikorki wydziubują słoninę w karmniku na drzewie, a wśród tych wszystkich brązów i szarości czerwienią się jedynie owoce głogu, przywodząc mi na myśl inne, też czerwone owoce, kojarzone z tą porą roku. Myślę o żurawinie, tej cennej roślinie, której kwiat przypomina głowę żurawia. Stąd określenie żurawina. Powszechnie stosuje się dwa gatunki tej rośliny, żurawinę błotną i wielkoowocową, pochodzącą z Ameryki Północnej i tam popularną, z uwagi na tradycyjny sos żurawinowy spożywany przez Amerykanów do indyka na święto Dziękczynienia. Jeśli chodzi o tradycję w Polsce, też łączymy tę roślinę ze świętami, ale Bożego Narodzenia. W północno-wschodniej Polsce, na Pomorzu, Kurpiach, Polesiu i Podlasiu, tradycyjny kisiel żurawinowy bywa podawany na zakończenie wigilijnej kolacji, symbolizując szczęście i powodzenie w nadchodzącym roku. Kisiel żurawinowy stanowi nie tylko prosty, acz pyszny deser, ale jest remedium dla przeciążonej wątroby i żołądka. Patrzę uważnie na półkę w chatce z nieco starymi książkami i znajduję publikację Ikony polskiej sztuki kulinarnej Marii Ochorowicz-Monatowej pod tytułem Uniwersalna książka kucharska, gdzie znajduję przepis dla Was na oryginalny kisiel żurawinowy. Gotowi? Należy litr żurawiny, świeżej lub mrożonej, umyć, zalać litrem wody, dodać dwieście gram cukru, cztery goździki i łyżeczkę cynamonu. Gotować, aż żurawina się rozgotuje. Potem należy przetrzeć ją przez sitko, szklankę tak powstałego soku ostudzić, następnie rozpuścić w niej dwie łyżki mąki ziemniaczanej. Pozostały sok zagotować. Podczas gotowania dolać ostudzoną część z mąką ziemniaczaną. Mieszać, aż kisiel uzyska odpowiednią konsystencję. Zdjąć z ognia i ostudzić. Tradycyjnie podaje się ze śmietaną. Spotkałam się też z lekko żartobliwą nazwą tej rośliny.
Cytryna dla ubogich. Cóż, dawniej cytryny były drogim rarytasem, a żurawinę można było uzbierać. A że roślina jest niezwykle bogata w cenne substancje, jak witaminy C, B jeden, B dwa, B sześć, A i E, silne przeciwutleniacze, antocyjanozydy i flawonoidy oraz liczne minerały, a także kwasy organiczne, warto potrudzić się, by zebrać te wspaniałe owoce. Bo sprawa nie jest prosta. Żurawina rośnie na terenach podmokłych i torfowiskach, co utrudnia i wydłuża jej pozyskiwanie, tym bardziej, że zbiera się po jednym owocu. Coroczny zbiór tej rośliny stanowi tradycję na Kaszubach, gdzie występuje w dużej obfitości. Żurawina od wieków uważana jest za naturalny skarb tego regionu i jako produkt o nazwie żurawina ucierana na surowo z Kaszub została wpisana na listę produktów tradycyjnych. Można tam wędrować szlakiem żurawiny i raczyć się ciekawymi specjałami z jej dodatkiem. Co interesujące, czysty przecier z żurawin, bez żadnych ulepszeń, smakowo doskonale komponuje się z daniami mięsnymi oraz serkami typu oscypek. Niestety z uwagi na wysoką zawartość szczawianów, które zaburzają wchłanianie wapnia, żurawiny nie poleca się osobom cierpiącym na osteoporozę oraz w przypadku występowania kamicy nerkowej. Gdy poznałam kwaśno-słodki smak surowej żurawiny, bardzo polubiłam ten owoc. Świetnie smakuje w postaci soków, syropów czy dżemów. A latem warto pamiętać, że jak żaden inny owoc, żurawina w postaci napojów i lemoniad świetnie chłodzi i gasi pragnienie. Warto wiedzieć, że w lodówce można przechować ją nawet do sześciu tygodni, a zamrożona nie straci wartości przez rok. Nic dziwnego. Roślina zawiera naturalny kwas benzoesowy, dobrze zabezpieczający ją przed zepsuciem. Zaskoczyło mnie, gdy odkryłam, że nie mniej cenne są liście żurawiny. Można je zbierać w lipcu i w sierpniu. Cechuje je działanie ściągające i dezynfekujące. Liście są szczególnie przydatne w chorobach dróg moczowych i żółciowych. Żurawiną w zmarszczki. Lubimy w chatce nie tylko podjeść żurawinkę, ale cenimy ją też za wspaniałe działanie na cerę. Naprawdę ta roślina przeciwdziała starzeniu się skóry. Zapewnia to obfitość antyoksydantów, witamina C stymulująca powstawanie włókien kolagenowych. Ponadto witamina E uelastycznia skórę. Kosmetyki z żurawiną służą pielęgnacji cery suchej, dojrzałej, z przebarwieniami, trądzikowej. Co istotne, walczą też z celulitem, normalizując przy tym wydzielanie sebum. A zatem do dzieła! Oto mam dla Was przepis na maseczkę żurawinową do cery suchej. Dwie łyżki świeżych owoców miksujemy z połową banana. Dodajemy kilka kropli oliwy z oliwek lub naturalnego oleju migdałowego, słonecznikowego, oczywiście extra virgin. Nakładamy na skórę twarzy, szyję i dekolt na dwadzieścia minut, po czym zmywamy letnią wodą. Maska ta głęboko nawilża suchą cerę, odżywia, spłyca zmarszczki i napina skórę. Jak wiecie, w odcinkach chatki zwykle pamiętam też o włosach. To ważna część urody. I tutaj żurawina oferuje pomoc. Dzięki obecności witamin A i C roślina przyspiesza porost włosów, zmniejszając ich wypadanie. A przy tym jej właściwości przeciwbakteryjne mogą pomóc w zwalczaniu łupieżu. Żurawina ożywia włosy, nadaje im blask oraz pomaga zachować głębię koloru. W tym celu można stosować płukankę z żurawiny. Radzę jednak stosować ją do włosów ciemnych. Dla blondynek mam rumianek i dziewannę. Żurawinowa płukanka. Aby zrobić ten produkt, zmieszaj wodę z naturalnym sokiem z żurawiny w proporcji jeden do jeden. Tak przygotowanym eliksirem spłukuj włosy po myciu. Na koniec odcinka zostawiłam dla Was coś specjalnego. Mamy też do dyspozycji eliksir piękna, czyli olej z nasion żurawiny. Olej ten jest niesamowity. Przede wszystkim spowalnia procesy starzenia się skóry. I zobaczcie, jak kompleksowo ją chroni, obfitując w liczne nienasycone kwasy tłuszczowe, prowitaminy, beta-karoten oraz tokoferole. Co ważne, taniny obecne w żurawinie powstrzymują działanie niektórych bakterii oraz grzybów, co pomaga w pielęgnacji skóry tłustej i trądzikowej. Poza tym specyfik ten działa nawilżająco i ujędrniająco, a jednocześnie ujednolica koloryt cery.
Uwielbiam go, bo przynosi ulgę swędzącej, podrażnionej skórze, na przykład w przypadku A Z S, łuszczycy lub wyprysków. A co najważniejsze, olej z nasion żurawin jest trwały i nie traci na wartości nawet przy dłuższym przechowywaniu, oczywiście w ciemnym szkle i chłodnym miejscu. Poza tym ma opinię kosmetyku bezpiecznego i nie powodującego podrażnień. Ale dla bezpieczeństwa przed pierwszym zastosowaniem warto przetestować go na małym fragmencie skóry. Co więcej, możemy go aplikować bezpośrednio na problematyczne miejsca. Mam nadzieję, że żurawina odkryła przed nami parę pożytecznych sekretów. Choć temat jest szeroki, ale chyba krzywić się nie będziemy, jak żuraw u Jana Brzechwy. Żuraw łykał żurawinę, więc miał bardzo kwaśną minę. Dziękuję i zapraszam na następny specjalny, świąteczny odcinek w grudniu.